O panu powiedział nasz białostocki Nikifor. To dobre określenie. Ja to ten związek widzę. Sam uwielbiałem i uwielbiam Nikifora. Bardzo dużo mu zawdzięczam. Wśród tych grona, którym zawdzięczam w ogóle bardzo dużo. Co nie znaczy, że pan robi pod Nikifora, tylko że pan wyprowadza, powiedzmy, tą jego własną w pana wypadku formę tej prostoty, tego naturalnego przekazu. Prostota. Nikiforowska prostota jest jedną z najbardziej istotnych zalet w twórczości tego ludowego artysty. Bardzo dziękuję panu. Żałuję, że to jest nie dla mnie, tylko dla fundacji. Ale to jest jak gdyby to samo.
Ale zawsze można zamówić. Jurek, może powiesz w końcu o słowo? Zaprosisz ludzi?
Czy ja mogę coś jeszcze powiedzieć po tych słowach? Głos mi odbiera. Drodzy Państwo, jesteśmy świadkami chyba chwil wyjątkowych i myślę, że wszyscy poczuliście to jak rzadko kiedy. Nie mam nic do dodania. Nie mam nic do dodania, bo słów brakuje. Niech zostanie sztuka wizualna. Czar, dusza i natchnienie,
To nie ja zrobiłem.
które można czerpać od mistrza Józefa Wilkonia.
To nie jest jak.
Powiem tylko jedną, jedyną rzecz. Gdy dane mi było, co jest ogromnym honorem, pisać ten tekst do tego mini-albumu, to akceptując ten tekst, Józef powiedział, proszę usunąć słowo wielki. No cóż, tu też nie mam nic do dodania. Mamy przed sobą oto po prostu Józefa Wilkonia i jego dzieło, 1/1000 jego dorobku. Dziękuję. Dziękuję tekstowi. I pożywcie się tą sztuką.
Tak, zapraszam do oglądania.
A my dziękujemy. Dziękujemy za taką wystawę.
Jeszcze raz przypominam, ona z prośbą, aby no jednak nie wychodzić z pustą ręką. Te katalogi, jeżeli ktoś nie ma, są jeszcze dostępne, są bezpłatne. Myślę, że mistrz Józef Wilkoń, jeżeli ktoś zażyczy sobie też autograf, to myślę, że nie poszczędzi.
Tak, jestem gotów.
Proszę tylko nie zamykać. Dziękujemy bardzo.
Paweł! Paweł!
Ale na pierwszy plan brać i eksponować i pokazywać w tej relacji kierujemy się uczuciem i miłością. Właśnie miłością. I tej miłości, którą mamy w sobie często sporo. W każdej relacji między ludźmi potrzeba jest miłości. A w relacjach między maleńkim i dużym miłość, uczucie jest najważniejsze.
Dziękuję.
Ja.